Dzień dobry, witam ponownie, już kolejny dzisiaj raz na, na kanale. Posłuchajcie, fajna rzecz jest na DAX-ie. Robię to na tym samym szablonie, na którym robiłem wcześniejszą analizę, żeby pokazać, że fajnie się sprawdziło to, o czym mówiłem. Zobaczcie, tutaj przewidywałem, że w tej okolicy gdzieś się odwrócimy. No i faktycznie się odwróciliśmy. Zrobiliśmy pierwszą falę, na której można było ładnie zarobić. Tutaj ten żółty prostokącik to jest miejsce, do którego proponowałem wstępnie trzymać. To oczywiście rynek Forex to nie jest apteka, można było wyjść tu, tu lub tu. Teraz kolejne fajne zagranie. Z jakiego powodu? Zobaczcie. Narysuję Wam coś tutaj. Trójkącik, już pewnie wiecie, do czego e, zmierzam. Zobaczcie. To jest Shark. E, Shark, a sharki odwracają e, trendy lub kontynuują, zależy w którym miejscu występują, tak? I teraz e, zobaczcie, przebiliśmy punkt X, zrobiliśmy korektę, prawie doszliśmy do punktu B, tak? Niemalże, niemalże identycznie. E, troszeczkę tutaj uporządkuję, bo, bo nam się robi bałagan. To już nam nie będzie potrzebne. E, teraz już będzie troszeczkę nam łatwiej, e, żeby nie było tylu tych zniesień Fibonacciego. Teraz będą potrzebne nam inne. O, zobaczcie. Doszliśmy do sześćdziesięciu jeden procent, tak zwana magiczna liczba Fibonacciego. E, połowa szarka, e, punkt B szarka, e, korekta raz, dwa, trzy, czyli A B C i uważam, że teraz zaczęła się fala numer trzy. E, I warto na nią, e, na nią wejść. Pewnie będzie jakaś korekta tej świeczki, e, a może i nie, więc albo wchodzimy teraz, albo czekamy na jakąś korektę. I teraz dokąd obstawiamy spadki? Już zaraz do tego bierzemy to narzędzie Fibonacci Extension. No, posłuchajcie. Fala numer trzy bardzo rzadko bywa krótsza niż fala numer jeden. W sporadycznych przypadkach. I wtedy fala numer pięć y, też musi być falą krótszą od trójki. Natomiast y, pytanie, czy to w ogóle będzie fala numer pięć, ponieważ y, to, co tu idzie w dół, to może być po prostu korekta A B C y, tego ruchu do góry. Tak więc, y, tak więc wchodzimy tu, no i nasz pierwszy target jest w tym miejscu. Prawdopodobnie się to bardzo ładnie nam z, skoreluje z innym wzniesieniem. No właśnie, sześćdziesiąt jeden procent tego ruchu do góry. Tak więc słuchajcie, wchodzimy, załóżmy tutaj, Mamy jedenaście tysięcy punktów, czterdzieści tysięcy punktów, cztery R. Obstawiamy na przykład trzy procent i mamy tu dwanaście lub pięć, mamy dwadzieścia, każdy sobie sam wchodzi, albo jeden i cztery, jak kto sobie życzy i woli. Oczywiście pamiętajcie, że fala numer trzy lub fala C, jeżeli tu mamy korektę, może być dłuższa. Zazwyczaj często się rozciąga na więcej niż sto procent, dlatego należy być ostrożnym z braniem take profitu i fajnym wskaźnikiem tego, gdzie to się może zatrzymać, jest po prostu liczenie wewnątrz fal. Więc tutaj powinno dojść raczej na pewno. No, na pewno to wiecie, Kopernik nie żyje. Jest duże prawdopodobieństwo, tak? Natomiast kiedy dojdziemy tu, należy liczyć fale i zobaczyć, w jakiej, w jakiej fali jesteśmy. Czy dochodzimy, czy zbliża nam się piąta fala w tej trójce, czy może jesteśmy dopiero w trzeciej. Piąta pójdzie dalej, bo może się okazać, że któryś z tych zasięgów będzie realny. Trójka, czy też fala C bardzo często lubi dochodzić dotąd, do stu sześćdziesięciu jeden procent. Więc, yy, więc wydaje mi się, że możemy też ten brać pod uwagę. No i prawdopodobnie wtedy zrobi się też Batman, gdyby tu doszło, tak? To jest osiemdziesiąt osiem i sześć procent tego ruchu, więc zobaczcie, byłoby X, A, B, C i D. Więc życzę udanych trade'ów, udanego liczenia, polowania i, i tymczasem. Bardzo się cieszę, chciałem powiedzieć jeszcze na sam koniec, bo widzę, że coraz więcej ludzi mnie ogląda. Na razie to są niewielkie jeszcze ilości, nie liczone w setkach czy tysiącach, ale ilość się zwiększa, tak więc traktuję to jako aprobatę dla tego, co robię i że ludziom się to podoba. Więc dziękuję. Byłbym wdzięczny za dawanie tych łapek do góry, bo to zawsze pomaga w, w pozycjonowaniu algorytmom YouTube'a, żeby do większej ilości ludzi docierać. No a jeśli te analizy uznajecie za wartościowe, no to warto, bo żeby więcej ludzi też mogło z tego skorzystać. Więc byłbym wdzięczny za, za takie rzeczy. I tymczasem pozdrawiam i do usłyszenia przy kolejnym nagraniu.